Właśnie zacząłem nag... Właśnie zacząłem nagrywać, bo gram w Toilet Tower Defense, próbuję pewnej techniki. W ogóle siema widzowie, co tam u was? Właśnie no, zacząłem nagrywać, próbuję ten... Próbuję nowej techniki, którą pokazał mi pewien youtuber. Nazywa się Teinrix. Bardzo pol-, no dosyć polecam, robi fajne na przykład techniki jak ten. Jak zarobić gemy różne. Więc fajny. Czekam, aż sprzedadzą się dwie postacie. Czyli Speaker Large T V Man i moja Elf Camera Woman. Wiem, że nie pokazałem wam wcześniej, ale no przepraszam. Chwila chyba. Okej, dobra. Czy ktoś kupi? Jezu, jakie to są typy, jakie drogie ceny da-, dają. Mówił, żeby co jakiś czas przenosić się na inne serwery. Na który serwer by się tu przy-, przeniosło się na ten. czterdzieści dziewięć, czterdzieści dziewięć jest wystawionych postaci. szesnaście osób. W ogóle widzowie, piszcie w komentarzach, co tam u was. Mój drugi odcinek już. Szybko dosyć. O! Prawie są najniższe, więc będą, więc raczej szybko. On na pewno nie jest tyle wart. No właśnie, jest słaby. Chwilę, nie zobaczyłem nawet na statystyki. On słaby jest. Naprawdę, widzowie. On... O, on już jest lepszy. Zdecydowanie. Nie wiem, jeśli robię jakiś błąd, widzowie, mówcie mi, co mam robić, czy dobrze mówię, czy źle. Czy nie słychać? Nie, może teraz mnie słychać, nie wiem, czy mnie było słychać, czy nie. Dobra. Za chwilę się przekonamy, czy, czy od nas coś kupią. Kupujcie to! Kupujcie! Kupić! Buy my speaker speaker T V Man P L S.
Kupcie me! Kupcie me! Proszę! Fast. Faster. Bless. No. Kurde. Zaraz im coś zrobię. Za tam u was? Nie wiem. Mówcie, piszcie w komentarzach, co, jakie macie, macie jakieś pomysły na następny odcinek. Tylko nie z Robuxów, błagam was, ja praktycznie nie mam Robuxów. W sensie mam, ale to na drugim koncie. Ale nim się nie interesujcie. No, czy mogą w końcu coś ode mnie kupić? Hmm, ciekawe. Nieważne. O Boże, ale mi ścięło. O Jezu. O Boże. No ples. P L S. P L S. Co to jest? Co tu jest? Kurde, nie widzę. Są winy? To są chyba ko to są coiny, tak. O! Uuu. No, czy oni z łaski swojej mocy, oni z łaski swojej mogą kup, mogą kupić moją postać. Nie, no zaraz im coś zrobię. Naprawdę. Dwa lata później. Cztery lata później. Biliard lat później. Nie słyszeliście tego. Odcinek już trwa sześć minut, a ja dalej, a ode mnie nikt dalej nic nie kupił. Ja, ja idę na drugi inny serwer.
Czy jest jakiś nie slow serwer? Nie wiem. Idę na Singapur. Idę na United States server. Nie wiem, co mam mówić. Naprawdę. Idę zobaczyć kolegę. Nie no, kolega. Jezu, coś słychać u mnie na polu. Słychać coś przez okno, ktoś się drze, nie wiem, jakaś babcia chyba. Nie wiem. Czy ktoś tutaj może ode mnie coś kupić w końcu? Jezu, przecież to moje jest tak daleko. No co za głupek. Nikt go nie lubi. Dobra, ale chłop mówi, żeby się tym nie interesować za, ba- za bardzo. Czy ktoś coś jest niższe? Nie, przepraszam za tą ciszę. Po prostu się zdziwiłem, czy... Gdzie to wszystko jest? Czemu to znika tak nagle? What the, f- what the hell? Czemu to znika? Co jest? Podejrzana ta, tra ta trading plaża. Plaza. Mówił też, żeby nie kupować tych Alarm Clockmana i tego Large Bunnymana i kupować ten po pięć, po sześć maksymalnie i niżej pięć. sześć minus, żeby kupować za gemy. Naprawdę polecam to tego youtubera, nazw, powiem, przypomnę, Teinrix się nazywa. Teinrix. O kurde, ten Sinister. No nie jest aż tak dobry. Nie, on jest słaby chyba. Nie wiem. Nie wiem, nie umiem za bardzo w to grać. Nie pamiętam już. Dobra? Kurde? Nie, no dobra. Um, umiem. Trochę umiem. Ale nie tak, ale nie tak dobrze. No co za typek. Nikt go nie kocha. Dwa lata później.
Nie wiem, co mam zrobić. Totalnie. B, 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 b. Aha.